The current situation for humanity and the spiritual and moral arena today is nothing less than a disaster.
Obecna sytuacja ludzkości, jej duchowy stan oraz moralność to katastrofa. Wpadłem wielokrotnie w przemoc i przestępczość.
I got into lots of violence and, and crime.
Żyłem tak, jak wielu osobom się marzy i przekraczałem wszelkie granice.
I mean, I was living like everybody talks about and pushed every limit.
So we are in quite a war today.
Dziś toczy się wojna, a ludzkość nie odróżnia góry od dołu, strony prawej od lewej.
We don't know up from down, right from left. We need a true rescue from heaven.
Potrzebujemy ingerencji z nieba.
Write this.
Pisz to.
Before I come as the just judge, I am coming first as the King of mercy.
Nim przyjdę jako sędzia sprawiedliwy, przychodzę wpierw jako król miłosierdzia. Nim nadejdzie dzień sprawiedliwy, będzie dany ludziom znak na niebie.
Before the day of justice arrives, there will be given to people a sign in the heavens.
Young or old, they will see the good they have failed to do and the bad they have done.
Młodzi czy starsi zobaczą dobro, którego nie dokonali, oraz zło, które uczynili.
Everyone will find themselves all alone in the world.
Każda osoba znajdzie się sama na świecie.
What they see and hear, you may ask, is it real?
To, co zobaczą i usłyszą, możecie pytać, czy to prawda.
It was like right in the moment.
Było to jakby w jednym momencie, całe moje życie, całe moje życie widziałem w kilka minut.
My whole life, my whole life, in a matter of minutes.
Można powiedzieć, że jest to nasza ostatnia szansa, ostatnie ostrzeżenie, aby się obudzić i przejść na dobrą drogę.
Well, you might say a final chance, a final warning to wake up and go on the other path.
Rozkosz mi sprawiają dusze, które się odwołują do mojego miłosierdzia.
Souls that make an appeal to my mercy delight.
Wielkie ostrzeżenie.